Dzień dobry. Przed nami czas wakacji, ale kanał wakacji nie ma. Cały czas produkujemy, tłumaczymy i nagrywamy wartościowe materiały. Serdeczne podziękowania za już ponad 8300 subskrybentów. Bez Was nie ma kanału, a bez Waszego wsparcia nie ma nowych materiałów. Oprócz materiałów filmowych, zespół Zapomnianych Adwentowych Prawd postanowił przygotować planszę pod tytułem Chronologia wydarzeń czasów końca. Ta plansza wyświetla Wam się teraz na ekranie. Planszę wzięliśmy z wykładu Erika Walsha pod tytułem Powrót Króla, który pojawił się na kanale Donat Jasieńczyk i do jego odsłuchu oczywiście serdecznie zachęcam. Za grafikę odpowiedzialna jest Beata, a za instrukcję Konrad, którym bardzo dziękuję i których serdecznie pozdrawiam. Plansza Chronologia w formacie A3 zostanie wysłana do tych 10 osób w lipcu, które zdecydują się wesprzeć kanał największymi kwotami oraz do 3 takich osób z kończącego się miesiąca czerwca. Pamiętajcie, że cały czas można wspierać. W opisie filmu znajdziecie instrukcję, jak zamówić taką planszę, czy to mailowo, czy to telefonicznie. Natomiast w sierpniu pojawią się do kupienia takie koszulki, którą mam teraz na sobie. Taką koszulkę również będzie można zamówić i nabyć. Kto chce, zachęcam do składania zamówień, zarówno planszy, jak i w sierpniu koszulek. Życzę jak zawsze jak najlepszego odbioru i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, cześć.